Lubińską muzę wypełniły świątecznie przystrojone stragany i wystawcy ze specjalnie dobranym asortymentem. Były wyroby rękodzielnicze, biżuteria, miody, świąteczne ozdoby, własnoręcznie robione zabawki i pierniki.
Nasze pierniki pieczemy tak trzy tygodnie przed świętami i one jeszcze później do miesiąca czasu mają swoją świeżość, są mięciutkie.
Ja już od kilku lat prezentuję w ten sposób choinki, po prostu inaczej. Choinka inaczej, ale przede wszystkim wykorzystuję tworzywo przyrodnicze. To jest taki mój konik. Wianki to jest chyba, można powiedzieć, drugi rok dopiero. Żołędzie, kasztany z wnuczką, sama chodzę po lesie, zbieram, no i wykorzystuję.
Święta się zbliżają, więc dekoracje typowo domowe, które umilają nam chwilę nie tylko w domu, ale także na zewnątrz.
W holu lubińskiej Muzy można było poczuć zapach i smak nadchodzących świąt, a na scenie można było podziwiać występy artystów. Jako pierwsze i najmłodsze zaprezentowały się dzieci ze żłobka numer trzy w Lubinie. Potem były między innymi przedszkolaki i miejscowi seniorzy.
Wszyscy na to czekali z niecierpliwością, na występy naszych dzieci, wnuków. Naprawdę świetna impreza.
Duży wybór, przepiękne rzeczy, także tylko kupować.
To już człowiek zaczyna czuć tą właśnie przedświąteczną atmosferę szykowania się do, do właśnie do tego uroczystego wydarzenia, jakie jest święta Bożego Narodzenia.
Lubińscy seniorzy jak co roku upiekli kilkadziesiąt blach ciasta. Można było skosztować piernika, jabłecznika czy makowca. Lubińskie Betlejem przyciągnęło w tym roku do Muzy tłumy gości.
To jest oznaka, że warto to kontynuować, warto to organizować, warto pozyskiwać środki, które, na które przeznacza nam prezydent miasta. Warto jest przedsięwziąć te wszystkie działania, by rodziny mogły się tutaj spotkać. Myślę, że jest to taka okazja, by móc się przez chwilę zastanowić, by móc przez chwilę pomyśleć o tym, że ta malutka, skromna dziecinka przyniesie nam miłość, radość i pokój. I tego z całego serca wszystkim życzę.
Organizatorami imprezy było Stowarzyszenie Seniorów Trzeci Wiek, M O P S, Dom Dziennego Pobytu Senior i Centrum Kultury Muza. Kino Muza w Lubinie zaprasza najmłodszych widzów na seans filmowy w ramach cyklu Mamo, tato, zabierzcie mnie na poranek. W niedzielę dwudziestego drugiego grudnia o godzinie dwunastej polecamy bajkę Kumba. Bilety w cenie osiem złotych ulgowy i dziesięć złotych normalny. Internetowa rezerwacja biletów na w w w kropka c k muza kropka e u.
Kumba.
Młody, co jest? Musisz siusiu? O nie, już nie muszę.
Reklamacje i uwagi dotyczące funkcjonowania systemu gospodarki odpadami komunalnymi na terenie Gminy Miejskiej Lubin można zgłaszać pod wskazanymi numerami telefonów.